Cześć, nazywam się Tomasz Tarnówka. Witam w pierwszym odcinku filmów wprowadzających Was do systemów inteligentnego budynku Fibaro. Dzisiaj poznacie możliwości centrali Yubii Home. Fibaro Yubii Home jest nowoczesną centralą inteligentnego budynku. Została stworzona w celu poprawy komfortu i bezpieczeństwa użytkowania małego domu lub mieszkania. Nazwa Yubii kryje za sobą coś więcej. Mianowicie mówi nam o szeregu urządzeń, które obsługuje. Jakie to urządzenia? Sami zobaczcie. Wszystkie produkty pracujące na sieci Z-Wave, Nice Flor, Opera, BiDi, czyli systemy radiowe jedno- i dwukierunkowe producenta napędów bram Nice, Elero, a także urządzenia z Quik Up, czyli nie wymagające skomplikowanej instalacji i oprogramowania. Czyli Yubii Home to kompaktowa centrala, która daje olbrzymie możliwości od sterowania urządzeniami domowymi, obsługi monitoringu, alarmu, urządzeń R T V, aż do zarządzania automatycznymi bramami wjazdowymi wyposażonymi w napędy firmy Nice. Spójrzmy teraz na zasoby, które oferuje Yubii Home. Liczba rekomendowanych urządzeń to czterdzieści w technologii Z-Wave i czterdzieści w technologii radiowej Nice. dwadzieścia scen, jedna kamera I P, pięć pluginów oraz dziesięć Quik Up. Tym wszystkim możecie zarządzać wygodnie z urządzenia mobilnego z zainstalowaną aplikacją Yubii, dostępną w Apple Store i Google Play oraz poprzez piloty Nice, Fibaro Keyfob, linię włączników Walli czy przycisków The Button. Zaletą jest także prostota instalacji i konfiguracji. I to wszystko w bardzo przystępnej cenie. Pudełko wykonane jest z przyjaznych dla środowiska materiałów. W środku znajdziemy centralę, instrukcję obsługi w kilku językach, przewód U S B oraz zasilacz. Centrala Yubii Home jest zamknięta w obudowie z tworzywa o nowoczesnej stylistyce. Centrala posiada gumowane nóżki, które zapobiegają przemieszczaniu się urządzenia, ale ciekawostką jest to, że możemy również powiesić centralę na ścianie. Od frontu znajdziemy opis modelu, a także wielokolorową diodę L E D sygnalizującą stan centrali. Od tyłu złącze zasilania oraz dwa przyciski R Reboot, służący do restartowania centrali, oraz D Recovery, który służy do uruchomienia trybu odzyskiwania danych oraz ustawiania parametrów adresacji sieciowej urządzenia. Od spodu znajdziemy etykietę z danymi potrzebnymi do pierwszej konfiguracji urządzenia.
Do konfiguracji potrzebny będzie komputer z systemem Windows lub Mac, smartfon oraz oczywiście centrala Yubii Home. Potrzebujemy również dostępu do sieci Wi-Fi. Natomiast centralę Yubii Home należy umieścić w zasięgu działania sieci Wi-Fi oraz w zasięgu działania pilotów automatyki firmy Nice. Zaczynamy! Podłączamy zasilacz do centrali, następnie do gniazda sieciowego. Dioda L E D na centrali zapali się na biało. Następnie zacznie pulsować w kolorze niebieskim. W tym momencie centrala uruchamia się. Czekamy do momentu zapalenia się diody L E D na kolor czerwony. Teraz łączymy się z centralą poprzez sieć Wi-Fi. Centrala w chwili pierwszej konfiguracji pracuje w trybie Access Point, czyli rozgłasza własną sieć Wi-Fi. Parametry połączenia znajdziemy na naklejce od spodu centrali. Po udanym połączeniu otwieramy przeglądarkę internetową i wpisujemy adres strony find kropka fibaro kropka com. Otworzy się panel logowania do centrali. Login i hasło to admin admin. Możemy wybrać także język, w którym ma być prezentowany interfejs obsługi. Na początku pokaże się kreator ułatwiający konfigurację centrali. Klikamy Rozpocznij. Teraz wyszukujemy sieć Wi-Fi, z którą ma łączyć się centrala Yubii Home. Uzupełniamy hasło i klikamy Połącz. Centrala jest już połączona z naszą siecią domową. Dioda L E D na centrali zapali się na zielono. Jak widzieliście, pierwsze uruchomienie centrali Yubii Home jest szybkie i proste. W kolejnym odcinku zobaczysz następne etapy tworzenia Twojego inteligentnego budynku. Natomiast jeśli chcesz zostać certyfikowanym instalatorem Fibaro, przyjedź do naszej siedziby do Zabagnia koło Wolbromia na szkolenie. Po szkoleniu otrzymasz unikalny numer FIBARO I D, który pozwoli Ci na korzystanie ze wszystkich przywilejów programu Ekipa Fibaro. Szczegóły programu znajdziesz pod filmem. Do zobaczenia.